Rozmawiając z bardzo wieloma osobami o pracy na YouTubie, zdałem sobie sprawę, że ludzie generalnie nie mają pojęcia, jak wygląda praca YouTubera. Jest mnóstwo wyobrażeń na ten temat, które są zupełnie błędne i ludziom się wydaje po prostu, że YouTuber to wstaje rano, włącza kamerę, nagrywa, potem leży i zbiera pieniądze i tak wygląda całe życie YouTubera. Natomiast rzeczywistość jest zupełnie, zupełnie inna i dzisiaj ja Wam opowiem o moim jednym przykładowym dniu. I ten jeden przykładowy dzień pokażę Wam, na czym polega praca YouTubera, jak to wygląda w praktyce. Wydaje mi się, że wielu z Was będzie mocno zaskoczonych tym, co usłyszy, ponieważ nigdy nie sądziliście, że w taki sposób może wyglądać praca na YouTubie i to, co widać po drugiej stronie ekranu, tworzy się w tak, a nie inny sposób. Zacznijmy od samego początku, od godziny piątej rano. Tak, piąta rano to jest pora, kiedy YouTuber wstaje i zakasuje rękawy do pracy. Żartuję. Piąta rano to jest godzina, o której wstaję, ponieważ mam małe dzieci, które o piątej rano wstają i jest tata, baw się z nami, tata, chodź, popatrz się, jak jeździ moje auto, tata to, tata tamto. Więc piąta rano to jest początek dnia youtubera takiego jak ja. Od piątej do ósmej rano z dziećmi zabawa, śniadanie, ubieranie do przedszkola. Później żona odwozi dzieci o ósmej do przedszkola leśnego i wtedy zaczyna się wreszcie mój dzień pracy. Zaczyna się zwykle od tego, <laughs> że mogę zjeść w spokoju śniadanie. Bardzo lubię jeść w spokoju. Z dziećmi na głowie jest to ciężkie do zrobienia, więc siadam sobie i spokojnie jem śniadanie, oglądając YouTube'a oczywiście, no bo YouTube to jest wspaniałe medium, przy którym można sobie zjeść śniadanie. Następnie koło godziny dziewiątej, kiedy już jestem najedzony, trochę zrelaksowany, zabieram się wreszcie do pracy. I zwykle zaczynam od pracy najtrudniejszej, a najtrudniejsze w pracy youtubera jest nagrywanie, ponieważ to wymaga najwięcej energii, najwięcej skupienia, żeby się nie mylić, bo jak wiadomo, pomylę się dziesięć razy nagrywając, to potem mam dziesięć cięć w trakcie filmu, no i to nie jest fajne, przyjemne dla nikogo. Więcej pracy dla mnie, mniej przyjemności do oglądania dla Was.
W zapisie.
I teraz właśnie będę w tym płaszczu w peruce i to całe przemówienie walne. Jakaś akcja czy coś?
Nagrywam to, że widać cię dotąd.
A, widzisz? Wow. E, może się cofniesz trochę, Maurus. O, dziękuję. O, super, teraz już lepiej. I teraz chcę powiedzieć o tym królu na ty, co był barbarzyńcą, co się nie umiał bać bogów. Pies szczeka. Opisywany jako arogancki barbarzyńca. Uhuhuhuhuhuhu.
Ten koń jest taki nie na żarty dzisiaj. Ślicznie, ej, nie, nie denerwuj się, nazad. Zrób nazad ładnie. Piękny koń filmowy, tak jest. Więc nagrywanie jest tym elementem najbardziej męczącym w tej pracy. Trzeba się bardzo skupić, trzeba wyłożyć mnóstwo energii do tej kamery, ponieważ kamera obcina energię o połowę, a ludzie najbardziej kupują energię, więc trzeba naprawdę dużo, dużo energii z siebie wyrzucić do tej kamery, żeby odbiór tego był właściwy. I nagrywanie to jest to najbardziej męczące, ale też najmniej czasowo pochłaniający element pracy youtubera. Ja filmy nagrywam raz w tygodniu, czasami raz na dwa tygodnie, a czasami tylko raz w miesiącu. Raz w miesiącu mam dni nagrań, a poza tym w ogóle nie nagrywam. To jest coś, co może Wam się wielu nie mieścić w głowie, ale tak to właśnie wygląda. Nagrywam sobie raz na dwa tygodnie zwykle i mam spokój z nagrywaniem. Nie muszę codziennie ładnie wyglądać. Tu jest taki element bardzo pozytywny dla kobiet, które nie zawsze ładnie wyglądają, mają lepsze, gorsze dni, tak uważają, nie? Więc właśnie można nagrywać tylko w ten dzień, kiedy uważa się, że się wygląda super. Ale ja nie z tego powodu oczywiście nagrywam raz na dwa tygodnie. Nagrywam tak dlatego, ze względu na specyfikę tej pracy. A na czym ona przede wszystkim polega? Na tym, że siedzę przy komputerze i piszę scenariusze. To jest największy ogrom pracy, którą wkładam w YouTube'a. Pisanie scenariuszy do swoich filmów, skryptów, research, opracowywanie tego wszystkiego. To, że ja mówię w czasie filmów płynnie, wiem o czym mówić i tak dalej, i tak dalej, to są godziny przygotowań, żeby wiedzieć, co powiedzieć przez te pięć minut, kiedy się mówi do swoich widzów. Szczególnie na moim kanale, który jest historyczny, tam przygotowania trwają czasami wiele tygodni, żeby zrobić na przykład półgodzinny materiał, więc w tej całej pracy youtubera powiedziałbym, że połowa to jest przygotowanie się do nagrania. Później, kiedy ten skrypt mam gotowy, trenuję go przez wiele godzin też, żeby była odpowiednia dykcja, żeby pamiętać to dobrze, żeby nie czytać cały czas z kartki podczas nagrywania. I wreszcie przychodzi właśnie ten dzień nagrań, który jest najtrudniejszy, bo wtedy tak naprawdę sprzedaję ten cały content, który przygotowałem moim widzom. A później znów przychodzi żmudna praca polegająca na tym, że trzeba to wszystko zmontować, trzeba często dograć offa, offa, czyli tekst mówiony do mikrofonu, już nie nagrywany przy kamerze.
No i wreszcie, kiedy to wszystko jest gotowe, trzeba do tego jeszcze dorobić kilka grafik, miniaturkę, trzeba dorobić napisy w różnych językach, których potrzebują moi widzowie. I wreszcie idzie publikacja filmu. Więc wracając do mojego dnia, nagrywam powiedzmy przez dwie godziny. Po dwóch godzinach nagrywania jestem naprawdę wypruty i jest godzina, dajmy na to jedenasta. O godzinie jedenastej trzeba się zrelaksować, najlepiej iść pobiegać. Biegam przez godzinę, półtorej, wracam, kąpiel, zjem sobie jakiś lunch, jest godzina druga, poczytam książkę, popracuję jeszcze trochę, zmontuję jakiś film, przynajmniej kawałek, napiszę kawałek scenariusza. O trzeciej jadę po dzieci i później gotuję dzieciom obiad, spędzam z dziećmi popołudnie i jak dopiero dzieci pójdą spać, no to mam wolne, koło godziny dziewiętnastej. No i wtedy zwykle już nie pracuję, wtedy już mam czas dla siebie, mogę spędzić czas z żoną, mogę spędzić na jakimś relaksie. Generalnie o dwudziestej drugiej trzeba być już w łóżku, bo o piątej zaczyna się kolejny dzień. Więc e, nagrywanie jest najmniejszym elementem. Montowanie i pisanie scenariuszy to są dwa główne elementy, na których skupia się praca youtubera. Jeżeli chodzi o sprzęt, też chyba Was zaskoczę, ponieważ praktycznie nie potrzeba mieć żadnego sprzętu, żeby zarabiać dobre pieniądze na YouTubie. A właśnie, bo pewnie interesuje Was jeszcze to, ile na tym YouTube w ogóle się zarabia, więc zaraz o tym opowiem, ale zanim do tego dojdę, opowiem trochę o sprzęcie, bo wydaje się ludziom, że trzeba mieć niesamowity sprzęt, który potrzebny jest do zarabiania na YouTubie. Nie, zupełnie nie. Mój cały sprzęt zamyka się w budżecie tysiąca złotych i to jest naprawdę bardzo dużo, bo tak naprawdę poza statywem, mikrofonem, tymi dwoma lampami oraz zielonym tłem nie potrzebuję do tego nic więcej. Telefon i tak każdy posiada, a praktycznie każdy telefon dzisiaj jest zdolny do tego, żeby dobrze nagrywać wideo. Więc sprzęt nie jest wcale istotny. Jest komputer jeszcze w tym wszystkim. Tak, komputer, dobry komputer do montowania, ale jego praktycznie nie liczę, bo i tak prawie każdy ma komputer. Więc ja tak czy inaczej zawsze miałem w domu komputer, więc to prawda, do montowania kupiłem trochę lepszy, ale on i tak jest przydatny do wielu innych celów też. Na przykład y, mój syn może sobie zagrać w jakieś super wypasione graficznie gry na tym komputerze, więc on ma wiele tutaj zastosowań, więc komputer tak czy inaczej jest potrzebny, tak, do montowania jak najbardziej jest to narzędzie konieczne.
Więc sprzęt nie jest potrzebny. I jak wyglądają teraz takie zarobki youtubera, który pracuje, mm, dajmy na to, że pracuje cztery godziny dziennie, bo tak mniej więcej można by to przeliczyć, cztery godziny dziennie, czyli jakieś pół etatu, aczkolwiek to też nie jest tak, bo często wypadają jakieś inne zajęcia, które się robi w życiu i w ogóle się nie poświęca przez parę dni pracy dla YouTube'a, więc tak naprawdę, jakbym miał szczerze przyznać, to ja nie pracuję więcej niż jedną czwartą etatu. Jeden film zrobiony na YouTube'a przynosi od kilkuset do kilkunastu tysięcy złotych, a taki jeden film tworzy się zwykle dwadzieścia trzydzieści godzin. Czyli można zrobić takich filmów dwa trzy w miesiącu i z tego jest od kilkuset do kilkunastu tysięcy złotych. Tylko skąd ta różnica? Od kilkuset do kilkunastu tysięcy. Otóż stąd, że nigdy dokładnie nie wiemy, jak algorytm YouTube'a i jak odbiorcy na YouTubie zareagują na nasz film i jak YouTube bardzo szeroko ten film rozpowszechni. Czasami zrobiłem filmy niesamowicie dopracowane, wydawały mi się, że będą hitami. Okazało się, że wcale nie, że miały kilka tysięcy wyświetleń i to wszystko. Czasami zrobiłem filmy, które praktycznie zrobiłem na kolanie. Wstałem rano, e, dzieci pojechały do przedszkola, napisałem scenariusz, szybko nagrałem, zmontowałem do godziny trzeciej. Przez ten czas, który mam na pracę, zrobiłem cały film od początku do końca i taki film przynosi na przykład pięć tysięcy złotych. Też tak się zdarza i to jest super, bo mamy za jeden dzień pracy pięć tysięcy złotych i jest to bardzo satysfakcjonujące, że naszą pracę ktoś docenia. YouTube nam bardzo ładnie płaci w dolarach za naszą pracę, więc jest to całkiem przyjemny zarobek, ale nie zawsze tak jest. To zależy właśnie od tego, czy dobrze wiemy, co zrobić, jak dobrze trafić w gusta naszych odbiorców, to znaczy, żeby odpowiedzieć po prostu na ich potrzeby. I to jest najważniejsze. Nie jest najważniejsze to, jak my wyglądamy, nie jest najważniejsze to, czy film jest super nagrany, w sensie jakość cztery K, to w ogóle nie ma wielkiego znaczenia. Nie ma znaczenia, czy jest świetnie zmontowany, czy jest zmontowany po prostu poprawnie. Ma być wartość dla odbiorców i to jest główna rzecz, na której należy się skupiać, pracując na YouTubie. Dobra, nagadałem się. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie życia youtubera, piszcie w komentarzach, a ja na końcu dla tych, którzy dotrwali, powiem, że w tym momencie YouTube otworzył nową możliwość. Są to kursy na mm, YouTubie i właśnie w tym momencie publikuję mój pierwszy kurs. Kurs pod tytułem Jak zarabiać na YouTubie. Link do tego kursu macie w opisie do tego filmu. Ja Wam niezwykle dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
I jeszcze taki bonus dla wytrwałych. Jest to autentyczny wykres zarobków na jednym z moich kanałów na YouTubie przez jeden rok.